Tym razem przedstawię wam
Krzyśka.
Największy
chuj w całym Koredaj, albo inaczej.
Kutas jebany.
To moja ulubiona
kurwa!
Będziemy
Pompa paliwowa.
Zamknij mordę! Zamknij mordę!
Zamknij japę, kurwa, szmato. Kurwa!
Coś mu jest, patrz, jaką ma rzadką minę.
Tak się tylko wydaje, bo nie ma brody.
Pierdol się! Pierdalej ty!
Proszę!
Hej stary, są koszulki. Oh yeah! Gdzie do nabycia 2-4 na dobę, czy noc, czy dzień, doba to 24 godziny, więc nie wahaj się, weź już dzisiaj albo jutro, wszystko jedno, ja to kurwa czekam cały dzień. A grasz w pasjansa, frajerze, spierdalaj, to nie są lata 80., zabieraj się ze swoim aha i uga buga do rynsztoka.
Hej, no co? Hej, no co?
Gówno!
Wydawało mi się, że to wyścig drogowy, ale twój chuj nie dotyka jezdni!
Słuchaj, panie Sumo!
To jest możliwe!
Sumo jest bardzo w moim typie!
Hej, no co?
Kurwa! Tost z masłem!
Co? Kurwa!
Nic kurwa!
Co kurwa?
Jajco kurwa!
Więc to tak kurwa!
Tak kurwa!
Ja cię zapierdolę kurwa! Podejdź ty kurwa!
I uważajcie! Będzie dobrze! Znajdziemy Sonika i powstrzymamy Sonika.
Wypierdalać. Kurwa, nic nie zrozumiałem. Wypierdalaj! Nic nie zrozumiałem.
Kurwa!
Wypierdalaj, babciu! Nie!
Tak, kurwa!
What the fuck? Kurwa
.
Pojebało cię?
Swetry
W górze! Hej, co wy tam robicie?
Dziergamy, pacanie, co ty robisz?
Patrzcie!
Co to?
Tost z masłem!
To jest hipnotyzujące.
Tost z masłem!
Zademonstruję wam. Ed, słuchaj się w mój głos. Staniesz się tym, o czym zawsze marzyłeś. 3, raz, dwa, raz, trzy.
Projektowanie pleców to moja kość. Pierdolę torta.
Jej jest lepszy sposób. Audi Spray.
Nie.
Audi Spray, Audi Spray, Audi Spray, Audi Spray.
Lubicie odrabiać prace domowe?
Tak.
Obejrzyjcie historię A, L, A, aby lepiej zrozumieć, w jaki sposób można wykorzystać rodziców.
Kręciła się, jakbyś miała siki.
Napisać streszczenie pierwszego rozdziału lektury.
Siki.
No dobrze.
Za które grożą poważne przyjemności. Żawo.
Ta nauczycielka to komunista.
Bardzo śmieszne.
Pamiętajcie.
Umyj ręce!
Jerzy. To dupa.
Nie martw się, Piotr.
W każdym razie...
Kurwa!
W poszukiwaniu
Kamienia. Pomogę, zrobię co w mojej mocy.
Wątpię w to. Ale czy jesteś pewna, że naprawdę nie chcesz już walić padły? Wierzę, że doskonale się w tym sprawdzisz.
Dzięki. Dam z siebie wszystko, dyrektorze.
Kim jestem? Nazywam się Masraka.
A kimże ty jesteś?
Możesz powtórzyć? Nareszcie cię znalazłem.
Powiedziałeś, że jesteś...
Tak! Frajerze, wstawaj! Do mokrej walki ze mną!
W tym samym momencie, kiedy kamień zaatakował autobus, zatrzymał się i wykonał unik.
Ale jak mu się to udało?
Tajemnica jego sprawności musi tkwić w mózgu.
Ale oni. Pojebani.
Żaden wej nie zamierza się cofnąć!
Ten facet nie ściemnia.
Widzieliście to? Organizacja Dark Cebula.
Kogo nazywasz frajerem w szaliku, gościu?
Strajk!
Dobrze.
Przestań nazywać mnie dyrektorem.
Co?
Mów mi po prostu afrykański pojeb...
Co?
Co się dzieje?
A? Ojcze?
Dlaczego jesteś taki smutny? To zupełnie do ciebie niepodobne.
Ech. I tak nie zrozumiesz.
No i?
Chuj.
To jest do
Och, kurwa, znowu z tym pasztetem! To jest zajebiste!
Samuraj Jack.
Nie sądziłem, że cię jeszcze kiedykolwiek wyrucham i to na takiej beznadziejnej łajbie.
Ochyda.
I wepchnę ci go z powrotem do dupy. Przestań! <laughs> Co to za imię, kutas?
<laughs> To nie tropikalny kutas,
tylko Brent Worthington.
Co to za imię, Brent? Tak można nazwać kutasa i to wielkopańskiego. Przestań! <laughs> Tyłki! O tak!
Musiał pan być spragniony.
Co? Jak?
Sir?
Przestań!
Witam was wszystkich, dziękuję bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii z Frugo. Dzisiaj spróbujemy sobie jednej z najnowszych odsłon popularnego w naszym kraju i tylko napoju.
Kanapka.
Mowa o odmianie mocno. Pewnie będziecie się ze mnie śmiać, ale mam nadzieję, że się podobało. No, ale wiem przynajmniej chyba już co mi zapachniało. To było chyba najprawdopodobniej dół. Ale wiem przynajmniej chyba już co mi zapachniało. To było chyba najprawdopodobniej Jest to gra taneczna na Xbox 360. Dzisiaj rozpakujemy sobie grę Dance Central 2. Kontynuacja Dance Central 2 zawiera jabłka i treści o zabarwieniu seksualnym też.
Lubisz to, sucho? Lubisz Minecrafta? Piwo. Xbox 360 czy Xbox 360? Xbox 360. Cini Minis czy Nesquik? Piwo. Tymbark czy Frugo? Tutaj mam dylemat, powiem wam szczerze, ale chyba bardziej Minecraft. No. Jakiś super wielkim fanem Frugo nie jestem, tak więc... A Minecraft ma o wiele więcej smaków, jest tańszy. Znaczy jest tańszy? Nie wiem, ale jest fajniejszy. No i jeśli chcecie być na bieżąco, to zasubskrybujcie mój kanał. Tak więc cóż, jeszcze raz wielkie dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnych filmach. No i cześć!
Tost z masłem!
Dawno kurwa temu w dalekiej krainie ja, zmieniający miecz władca ciemności, rozpętałem niepowiedziane. Ale porywczy wojownik samuraj, władający magicznym kutasem, wystąpił przeciwko mnie. I wtrąciłem go do przeszłości, w której moja kurwa jest prawem. Teraz ten kutas szuka drogi powrotu do przyszłości, aby uwolnić świat od samuraja Jacka!
Tadek, ty kurwo!
Stachu? A kto mówi? A kto mówi? A kto przywali mój las?
Kurwa wasza zajebana mać.
Ekstra!
Ja ci kurwa dam!
Ekstra!
Ja ci dam kurwa gdzie pieniądze?
Co?
Gówno kurwa 3-0.
Oko w oko, bez głów i bez oko, ale co najważniejsze, bez łokci. Jak mówią ludzie, chcesz mieć coś zrobione dobrze, musisz to zrobić ekstra.
I teraz ty się dowiesz, jak to jest być kutasem.
Obawiam się, że to ty jesteś
kutasem. Dlaczego?
Bo wiedziałem, że ty wiesz, że ja wiem, że ty wiesz, że ja wiem, że ty wiesz, że ja wiem, że ja wiem.
Kurwa, gdzie pieniądze są za las?
A więc Centrum Kontroli w Pierdolu stworzyło dziurę w dupie Sonika. I dlatego tu jesteście. Tyle jeszcze rozumiem, ale nadal nie wiem, czym są te szmaragdy w pierdolu, o których pierdolicie.
Nie słyszałeś o szmaragdach chaosu? Musisz się jeszcze dużo nauczyć.
Widzisz, Krim? Mówiłem ci, że się uda. O!
Ja pierdolę!
Dawno temu, jakiś tydzień temu, w dalekiej popierdolonej krainie jakaś magiczna dupa zrobiła jakiegoś zmieniającego postać w skóry i to wszystko dzieci. Oto już cała opowieść o tym, jak urodziłem blaster wołowiny. A może to nazbyt skomplikowane dla takich młodych umysłów. Nieważne. O, pora na intro. Dawno temu otworzyłem odbyt renifera i wypowiedziałem.
Moja wędrówka skończona. Wrócę do mego czasu dopilnować, aby Aku nie mógł więcej czynić zła. Koniec!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej.
No co?
On zimny, a ona ssąca. On no.
Kładę na niego staniczkę, równa się, ty stary to jest lewą rączkę, prawą rączkę, lewą, prawą, lewą, prawą, lewą, prawą, lewą, prawą, lewą, prawą.
I całe ciało.
Całe ciało kładzie na niego kładzie.
Co jest kurwa?
Kurwa.
To 20., ostatni już odcinek serii Seks Langustrą w więzieniu na Wyspie Syberyjskiej.
Zamknij mordę.
Cześć, jestem Śmieszny Wojti. Co znajdziesz na moim śmiesznym kanale? Przeglądanie śmiesznych aukcji, recenzje śmiesznych filmów i śmiesznych gier, śmieszne vlogi, śmieszne odpały, śmieszne gameplaye, śmieszne dokarmianie biednych, śmieszne przeróbki, śmieszne dialogi, miłość i śmiech.
No ja pierdolę, co to za debil zrobił?
Palce fajnie pachną.
Islamskie państwo jest środki do czyszczenia dupy. Mój syn, syn, przechodził przez Spierdalaj.
kosmiczne miasteczko To właśnie tutaj, w tym klozecie za bakę.
Nic mi nie jest.
Nasza tytułowa Akademia Dobra. To nasza szczęśliwa rodzina. Pamiętajcie, że to wy ją tworzycie i że staje się ona każdego dnia.
Eczkę. Szmaty mają pierwszeństwo. Mam na imię Szmata. Teraz przedstawimy wam resztę naszej rodziny. To schabowe, a to spada.
Zdaje się, że ktoś tu o mnie zapomniał. Witam was.
Jesteś porno cebula.
Patrz chłopie, kurwa, jaki szczupak. Ja pierdolę.
Ruchajcie się.
Jerzy.
Fipu, zobaczysz, mocniejszy jest. Mocniejszy pierdolisz. No tak, zamiast pierdolenia o
Ciś to kurwa, bo matkę obudzisz.
będzie pierdolenia o Chopinie.
Kurwa, jaki typ, ej.
Kurwa.
Miałam dziś straszny dzień.
Co się stało?
Po pierwsze, spóźniłam się na truskawki. Po drugie,
Też sobie znalazłaś czas na rozmowę.
Wypierdalaj za bramę, bo cię odholuję!
Słucham?
Bo cię odholuję!
Przepraszam bardzo.
Wypierdalaj za bramę, raz kurwa!
Posłuchaj, to ekstra kapela.
Ja to pierdolę, zdejmuję kominiarę, zakładam kominiarę.
Dobra, teraz kurwa pierdoli mnie jak
zdejmuję kominiarę, zakładam kominiarę, zdejmuję kominiarę, zakładam kominiarę, zdejmuję kominiarę, zakładam kominiarę, zdejmuję kominiarę, zakładam kominiarę.
Posłuchaj, to ekstra kapela.
Tego buta kurwa! Dalej, dalej! O ty kurwa frajerze! Kurwa, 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 kurwa!
Myślę, że nie jestem najlepszym odbiorcą tego rodzaju muzyki.
Czy mogę ci jakoś pomóc, żeby obiad był prędzej?
Jaki był pana ojciec? Jakby to powiedzieć? Czegokolwiek dotknął mój ojciec, zaczynało gnić. Ojcze, nie! Proponuję zająć się czymś bardziej pożytecznym. Na przykład zwaleniem konia. Jak chcesz tego dokonać? Istnieje tajemne przejście. Możemy również łatwo się wycofać. Zwaleniem konia. Wzruszające. Rzeczywiście.
Słows.
No i to by było na tyle. Co powiedziałeś?
To nie ja.
No to kto?
Pani pozwoli? Janusz Sracz.
Coś jeszcze?
Zostaw nas.
Jest ksiądz pewien?
Zostaw nas. Poradzę sobie. Zostaw nas.
Będę w kuchni.
Zostaw nas.
Bardzo dobrze.
Zostaw.
Dobrze.
Słabow, słabow, słabow.
Tak, on jest naprawdę słaby.
Słabow.
Co to jest? Co to kurwa jest?
Kurwa, kurwa, kurwa na... Kurwa, kurwa, kurwa na... Telewizoro, monitor, telewizoro, monitor, telewizoro, monitor, telewizor.
Ucieczka misia Jogi.
Dzisiejszy film poświęcony będzie kwestii ciężkiej.
I jaki mamy plan, gruby filucie?
Oczyścić świat z ludzi i wszystkich istot.
Najpierw odrywamy twoją łapę.
Zgoda.
O.
A następnie?
Milcz, jak do mnie mówisz.
Jej, teraz rozumiem.
Ja dotknęłam Justina Biebera.
Umyj ręce!
To może znaczyć jedno. Obca istota tu się wała.
Kim ty jesteś?
Jestem penisem.
To wcale nie jest penis.
Niech gęsta sperma osłoni wasz odbyt.
No dobra.
Mgła, mgła. Ktoś tu jednak
powinien nauczyć się dobrych manier. Kilku już tego próbowało. Ktoś powinien nauczyć się dobrych manier.
Panie kierowco, prosimy, może dobrze by ci zrobił.
Czapeczka zrobiona z papieru toaletowego w kilka sekund.
Panie kierowco, prosimy, może dobrze by ci zrobił.
Po co mam słuchać nudnej gadaniny jakiegoś ścierwa? Lepiej wypierdalaj tam, skąd przyszedłeś! O, skąd?
Roz...
Myślałem, że cię stracę. A wtedy...
Siema kurwo, ponownie frajerze jebany! Rucham ci starą kurwo, obruchałem,
Własnym uszom nie wierzę. Level.
Kurwa nie! Dupy!
Hologramy większości z nas kojarzą się głównie z
Starą kurwa!
Wibrator.
Ciszej, ludzi pobudzisz.
Zapraszam.
Ania napisała i się nie opuści.
Przepraszam cię, ale jest pierwsza w nocy. Moglibyście trochę przyciszyć?
Nie ma opcji.
Usiądź wygodnie.
Uwal się kurwa na pizdę!
Nie czas na kawę, kotku.
Słucham?
Rozpinaj spodnie.
Słuchaj,
Nie unikaj mego wzroku.
Słuchaj kurwa, nie szatanie!
Go podtrzymać.
Zamknij mordę, gdy do ciebie mówię!
A ja... Cała Polska. Sweł,
Potrafi.
Cała Polska patrzy i pragnie masło. Ślinka cieknie na kolana. Stetoskop swój wyciągnij, patrz na mnie.
Mega sperma!
Wiem, że każdy z was chce zbadać moje gardło. Głębokie gardło. Przestań, dzisiaj coś lepszego ma dla ciebie masterka. Masterbacja na pasterce, wypierdalaj wali, kopnia, gardło, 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 gardło. Głębokie gardło, gardło.
Nie po raz pierwszy w stanie, po raz pierwszy w historii tej pierdolnej imprezy.
Przysmaki.
Maki paki!
Te specjalne żarówki dają mocne światło.
Dobrze, teraz powiem ci, jak to działa. Jest 6 rodzajów symboli sal. Ta, ty, wyzwanie, ruchanie, trzy kostki, masła, atak, pada, kosra i pułapka, brona, mala, no, wyskiego.
Bardzo pyszna.
Moja pułapka wydłuża się. O, czyżbyś zwątpił? Musisz oswoić się z tym sprzętem. Aż nagle... Potwory w polu!
Ale jesteśmy tu po to, aby
nauczyć się przepisów.
Pasy?
Rzucam kość! Pegasusa.
Żyłeś w świecie złudzeń. Prawdziwy świat wygląda tak.
Co trzeba zrobić, żeby zostać gwiazdą TikToka?
Przestań. Wypuść mnie. Chcę stąd wyjść.
Podsumujmy. Dlaczego wciągam pokręcone paznokcie trend do tego?